Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w My Talking Angela. Zaraz tutaj Angela będzie miała level, huhu, 9. A nie? Czy jest, czy nie? Nie wiem, słuchajcie, chyba... A, jest levelek, teraz dopiero. Mamy 9. poziom, dostaliśmy jakąś paczuszkę, tak? 5 nowych new stickersów. Oj, pieniądze, tak? Pięknie, co tu mi się dzieje? Co mi się tu włącza? Nie chcę nic tutaj. Dobra, 9. Super, tu jest jakiś prezencik. Watch video, żeby wygrać. No dobrze. No nic, będziemy musieli zjeść teraz, proszę. Niech Angela sobie tutaj zje to wszystko. <clears throat> No i pięknie. Zobaczmy, co tu jest w garderobie nowego. O, ponytail, tak, tylko że kucyki, tak, tylko że no niestety nie mamy funduszy na to. Więc może niech Angela idzie teraz sobie tutaj się, słuchajcie, umyć. Umyjemy ją. No bo jest teraz taka brudna troszkę. Damy sobie wodę. Tutaj prysznic i lecimy, słuchajcie. Lecimy dalej z tym wszystkim. Okej, dobra, wyłączmy to. Teraz ząbki trzeba umyć. Proszę bardzo. Tutaj dokładnie trzeba wyszczotkować ząbki Angeli. I pięknie. No, teraz jest bardzo fajnie to wygląda. Niech ona się troszkę zdrzemnie, słuchajcie. Niech sobie śpi, żebyśmy mogli podnieść sobie troszkę, słuchajcie, jej tutaj zmęczenie obniżyć. Niech tutaj śpi. A potem będziemy po prostu, słuchajcie, dalej grali jakieś minigierki. Zobaczymy, czy się uda. No na 1% to tak malutko. Musielibyśmy coś zrobić, słuchajcie, żeby ona tutaj przestała spać może. Oj, co jest? Słuchajcie, co się dzieje? Jakiś film się włączył. Filmu nie chcemy. Dobra, obudziliśmy ją. Troszkę levelu dostała. Chodź, pogramy w gierki. Bubble Splash. No to dobra. Kotek is tired. No nie możemy teraz. Naprawdę. <clears throat> Może jakąś reklamę tutaj obejrzymy, słuchajcie. I dzięki temu będziemy mieli miksturkę, bo nie mamy jak, słuchajcie, miksturki tutaj zrobić. Zróbmy może opening, słuchajcie. Paczuszek. Zobaczmy.
18, 5. O, rzadkie. Kolejne rzadkie. Okej, dobra, otwórzmy to tutaj, słuchajcie, na tych kartach. Your duplicate is already on sale to the other players. Okej, no moje duplikaty. Otwórzmy kolejną. O, rzadki, kolejny rzadki. Pięknie, patrzcie, ile mamy kart. Subcio. 7, 21, 17, 19 i duplikaty same, słuchajcie. Znowu duplicate, duplicate. Epic! Woo! Epic, moi drodzy, mamy Epika. Super. Kolejny Epic. Ale nieźle. Bardzo mnie to cieszy. Zobaczmy tą kolekcję, co? Dobra, zobaczmy. Tu mamy tak. Complete this collection and get Valkyria. A, czyli tu musimy plus 4 free. Complete pages 1 free. Ok, czyli musimy strony od 1 do 3 zrobić. Na razie mamy tutaj. Patrzcie, 2. You unlocked iShow, collect. Dobra. Dostaliśmy tutaj, słuchajcie. Teraz na oczy naszej Angeli pomalujemy mocniej. Pięknie, słuchajcie. Nową rzecz odblokowaliśmy. You unlocked mascara. Co to znaczy maskara? Będziemy coś... A, w sensie, że co? Tu tak? A, patrzcie. Rzęsy. Nieźle. <coughs> Proszę bardzo, dostaliśmy pierwszą kolekcję. Lipstick, szminki. Oj, kupiłem czerwoną szminkę. Nieźle. <coughs> Dobra, przejdźmy do dalszej kolekcji.
Patrzcie. Complete. You unlocked Royal Place. O! Weźmy sobie ten Royal Place. To miejsce. Fajnie to wygląda. No i teraz tu mamy Grey Fairy. O proszę, futerko, weźmy sobie. Proszę bardzo, już teraz mnożnik jest plus 7, bardzo ładnie. <clears throat> O, Ginger Fur. Plus 9 teraz, pięknie. Do naszej kolekcji. Black. No to teraz mamy plus 11. You unlocked Valkyria. Black and White Fur Valkyria. Patrzcie, za... <laughs> Wow, nieźle, 15. No i tutaj kolejne kartki musimy tutaj zdobyć. Street Outfit. Patrzcie, plus 19. Patrzcie, Tomek! <clears throat> Tomka mamy. No i to są nasze kartki. Nieźle. Mamy też duplikaty. Sticker value 1400. Możemy, słuchajcie, Aleksowi damy, bo on potrzebował. Także spoko. Najwyżej będę wam rozdawał te karty. Może... O, coś dostałem? Nie, tutaj coś miga epickiego. Dobra, może mi się coś wydawało. Ale mamy mnożnik teraz 19, to szybciej levele będziemy zdobywać. Słuchajcie, sprawdźmy <laughs> sobie. <clears throat> Dokupmy może tutaj. Proszę bardzo i zagrajmy w coś. Jakbym coś pograł. Bloom Splash, zobaczmy. Pogramy sobie troszkę. Splashyk baloników. Oj, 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 no to będzie tutaj problem. Zaraz to przegram. I tyle będzie z naszej zabawy.
A i przegrałem. No ładnie. To sprawdźmy jeszcze raz. No to będzie trudno zniszczyć. Jak ja to mam zniszczyć? Powiedzcie mi. No to ładnie. Oj, oj, oj. Nie ma takiej mocy, żebym to przeszedł, słuchajcie. No dobra, tu tak to się udało. No to ładnie. No dobra, tutaj już troszkę lepiej idzie. Dobra, myślę, że możemy zakończyć, słuchajcie. Fajnie. No a ja wam dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pozdrawiam.